Hello? Widzowie, siemanko w kolejnym odcinku. Ogólnie sobie możemy sobie pokazać zegar. A. Kurde, co ja odpalam. Chciałbym, a, w sumie nie powiedziałem co. Chciałem sobie najpierw pokazać, ile ja w to gram. Mam w to godzin. Kurde, nie. Okej. Kontynuuję. Czekajcie. Okej. Czy to klikłem? Proszę, mam nadzieję. No nie klikłem. Czekajcie, jest już 2 minuty filmu, to będzie gdzieś tyle, tyle. Dobra. Okej, jesteśmy. Jesteśmy w tym domu. W sumie weszliśmy i idziemy teraz spać. A w sumie tak mogłem zakończyć tamten film ostatni. No dzisiaj nic w tym filmie nie zrobiliśmy niestety. Nie wiem, no. Podjedź bliżej. O nie, dobra, kontynuuję. Dwa dalej. Mam coś? Ja bym sobie pakował, widzowie. Nie, dobra, ja mam pomysł inny. Kupujemy trzecią szafę. Zobaczycie mój pomysł. Mój pomysł jest świetny. Świetny, świetny. Jakiego geniuszu to nawet nie widzieliście. W ogóle chciałam wybrać tego dealera. Musimy sprawdzić jeszcze w sumie nie tu. Kontakty. I tak, żeby mieć tego dealera. Wesley. Dealer musiałby mieć zdjęcie friendly, to wiadomo nie działa. Ale musiałbym mieć taką show map. A gdzie ja jestem?
Nie wiem, a on nie sprzedaje przypadkiem. Ej, ja go za chwilę sprawdzę. On nie sprzedaje tych koronek? No, chciałbym kupić tak około, przepraszam pana, 10 słoiczków. I 4 i 60 tych. No, chciałbym też kupić może tak z 10. Jedno to. Wszystko? Wszystko mi się zmieściło. O właśnie, zaniesiecie?
Sup?
Nie. Muszę sprawdzić. To jest w jaką stronę? To jest śmietana, to jest. No poczekaj. Pierwsze tą stronę, poczekaj. To jest on. Teraz. Spicy Lava Tea. Jakby nigdy nie widziałem osoby. Co robi Spicy? Co może zrobić Spicy? Nie, nie, na razie jakby. Kanapie będą się pakować, no. Dla was. Będziemy sadzić teraz tutaj. Da się tu kupić na przykład światło? Tak będę musiał dokupić światło, wiecie? Ciach, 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 ciach. Pink. Ciach, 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 ciach. Bum, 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 bum. Ciach, ciach, ciach. Jeszcze będę może dalej czekać, nie wiadomo na co. Żeby mógł po prostu podejść do nich sobie kupować to. Ja sobie tak kupił tego sobie. A nie mogę. Jestem aż tak bogaty, wiadomo. Co sadzimy? Diesel? No, sadzimy to wiadomo wszystko. Ja sadzę przynajmniej. A nie, nie sadzę, co ja gadam. Gdzie są te słoiki? Tu mam przy sobie. Więc popakujmy sobie na razie słoiczki. To.
Mamy przystój tu. Drink rano. Mamy jeszcze to. Te woreczki będzie trzeba upakować to. Daj mi woreczki. Co ja robię? Też się czemu nie? Ja właśnie muszę dokupić. A, ty Albert. Jaki jestem biedny. Idziemy do tego wiadomo do kogo. Osoby, która mogła nam zarobić. Będzie. Będzie, proszę. Żebyś był w domu. Musisz być w domu.
Mm.
Dziękuję.
Mm.
Stary, masz dużo do... Ci to wszystko zmieści, prawda? Plastyk.
Mm.
Jak on czyści... A, dobra. Później zostały 1050 milionów, widzę. Gdzie mam? Muszę to odebrać. Nie, dobra, 70 milionów też. Bierzemy to, zamawiamy też. Proszę.
Bierzemy też. Teraz ten niebieski, gdzie to jest? Tam. A dobra, to ja wiem, gdzie to jest. To jest za tym. Ale nie wiem, czemu to jest grocery store. Low quality pseudo. A dobra, znowu. Nie? Albert, proszę, to domu. O jest. O, tak jest. Our house. My own house. Ja to wiem, gdzie to jest. Ale jak dobrze, widzowie. W końcu, ja to nawet mówiłem w tym odcinku. To słyszeliście pewnie nawet. Ja to mówiłem w tym odcinku, żeby tak się stało. Jest! Dobra. Gdzie w ogóle tamten typ będzie chodzić? To jest on, tak? Można przeskoczyć w dwa miejsca, widzę. Teraz najpierw do domu. Low quality pseudo. Jeju. Lecenie w kosmos byłoby teraz przydatne. Bierzemy tam, lecimy. Zahaczamy o tamtego, dobra. Musimy się zrobić ze Spicy. Albo to będzie Spicy na przykład. Ma sobie Spicy? Może to kupi, no nie wiem. No. Nie wygląda na taką osobę, która by to kupiła, no ale... Wiadomo, w coś każdy wierzy. Jeszcze właśnie ten pseudo. Dojdziemy do niego. A gdzie on jest? A to jest ten! Ja wiem, kto to jest jednak. Czekaj, nie. Niemożliwe. Chłopie.
Aha.
A, serio, to są.
O. Dobra, to już jest sobie koniec odcinka na tym, jak mi zapali. No i teraz idziemy tutaj. Wchodzimy i już wypłacamy pieniądze. Dobra. I don't. I okej, i to jest na tym. No czekajcie jeszcze, nie? Na pieniążki jeszcze pseudo. Zakończamy odcinek. No.